Cześć, jestem Torbiel Kozia Mama i zabieram cię do mojego domu, ponieważ
Ta. Jej nie będę bezdomny.
2,000 years later.
Witaj w moim super domu, rób co chcesz, tylko nie idź schodami tam na dół. Aha, oktopa. Siema, jestem Sans i jestem brzuchomówcą. Pokażę ci mojego brata.
Witaj człowieku, jestem Papyrus, nie mylić z papierosem i złapię cię, więc nie próbuj uciekać.
Nara, idę sobie.
Kurwa, nie drzyj się, a tak w ogóle jestem Andian i muszę cię zabić, żeby zdobyć twój obiekt.
Dobra, jestem bezpieczny. CZ cześć, jestem uzależnionym od anime lesbijskim nerdem o nazwie Alfis. Siema, jestem wskaźnikiem gejozy o nazwie mikrofalówka, czyli po niemiecko, polsko, angielsku metaton. A co ty mi zrobiłeś? Haha, jestem teraz seks ks ks ks. Nie próbuj. Siema, jestem Notym.